Доброї ночі, мій любий слухачу. Сьогодні ми вирушимо у тишу пізнього вечора, де грає старе радіо, а голоси незнайомих людей стають дивно близькими. Це історія про двох, які зустрілися не у кафе, не у парку, а в нічному ефірі, там, де слова звучать щиріше. Заплющ очі та налаштуйся на хвилю спокою. Była prawie północ. Miasto spało, tylko kilka okien świeciło jeszcze ciepłym światłem. W małym mieszkaniu na trzecim piętrze siedział Marek. Miał na biurku stare radio, takie z pokrętłem i żółtą skałką częstotliwości. Lubił słuchać nocne audycje, bo wtedy świat był ciszy, a głosy ludzi bardziej delikatne. Tego wieczoru zaczynał lekki deszcz. Krople rytmicznie uderzały o parapet. Marek zrobił sobie herbatę i usiadł przy oknie. W radiu właśnie zaczynała się audycja Nocne Słowa. Prowadząc pani Lena mówiła spokojnym, miękkim głosem. Dobry wieczór, kochani. Dzisiejszy temat – małe rzeczy, które dają nam spokój. Możecie dzwonić. Marek słuchał chwilę, a potem pomyślał. Może ja też zadzwonię? Serce biło mu trochę szybciej, ale wziął telefon i wybrał numer. Po chwili usłyszał. Dobry wieczór, mówi Lena. Kto jest z nami? Dobry wieczór, tu Mark, powiedział cicho. Witaj, Marku, co daje ci spokój? Marek spojrzał na deszczowe okno. Myślę, że właśnie ten moment, herbata, noc i radio. To, że ktoś słucha. W studii zrobiło się na chwilę całkiem cicho. To bardzo piękne, odpowiedziała Lena. Czasem najprostsze chwile są najważniejsze. Po kilku rozmowach audycja trwała dalej. Marek wyłączył mikrofon w telefonie, ale zostawił radio włączone. Czuł ciepło w środku, takie spokojne i miękkie. Tymczasem w innym mieszkaniu, kilka ulic dalej, siedziała Anna. Też słuchała nocnych słów. Gdy usłyszała głos Marka, uśmiechnęła się. Jego słowa były proste, ale bardzo szczere. Ona też kochała noc, deszcz i radio. Kiedy prowadząca poprosiła słuchaczy o krótkie wiadomości SMS, Anna napisała: herbata, deszcz i ktoś, kto mówi spokojnie, też daje mi spokój. Kilka minut później jej wiadomość została przeczytana na antenie. Marek ją usłyszał i poczuł, że w sercu robi się coś ciepłego, jakby ktoś rozumiał dokładnie ten sam moment. Na koniec audycji Lena powiedziała: dziękuję wszystkim, niech wasze noce będą spokojne. Marek wyłączył radio, ale długo jeszcze patrzył w okno. Myślał o tej wiadomości, o kimś, kto czuje tak samo. Kilka dni później Marek znów zadzwonił do nocnej audycji, a potem zrobiła to Anna.
Ich głosy brzmiały znajomo, coraz bliższej, coraz cieplej. W końcu pewnej nocy Lena powiedziała: Zdaje się, że mamy tu dwójkę słuchaczy, którzy idealnie się rozumieją. Może powinniście kiedyś napić się razem herbaty? Marek i Anna zawstydzili się, choć nie mogli się zobaczyć, ale oboje się uśmiechnęli. A kilka tygodni później spotkali się przed małym radiowym studiem. I nagle wszystko było proste. Herbata, deszcz i rozmowa już nie w radiu, ale w rzeczywistości. Ось така нічна історія. Тиха, проста, але тепла. Іноді достатньо одного голосу, щоб світ став ближчим. Хай і твоя ніч буде наповнена спокоєм, теплом і маленькими дивами. Солодких снів, мій слухачу.